I kolejne urządzenie ze stajni Befarda. Firma, przypomnę, Bielsko-Białej, Śląska. Tutaj akurat zamontowana w podwoziu siedmiotonowym Iveco. Dostarczona, dostarczone urządzenie zostało dla firmy Spawtech. Jest to żuraw dwuramienny, model X F czterdzieści zero dwa, jak widzimy, w pełnym zakresie wymiarowym, jeśli chodzi o wysięg, czyli dziewięć przecinek sześć metra. Na najkrótszym wysięgu żuraw podnosi tysiąc siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Na najdłuższym jest tu możliwość rozbudowania o jeden wysuw jeszcze ręczny. Żuraw ten potrafi podnieść dwieście kilogramów przy jedenastu przecinek dwa metry, bo to jest jego maksymalna długość z wysuwem ręcznym. Natomiast przy, na wysuwach tylko hydraulicznych, czyli przy wysuwie dziewięć przecinek sześć, żuraw ten podnosi trzysta kilogramów. Typowy sprzęt do okien. Jest oczywiście sterowany radiowo, jak to w stajni Befarda. W tym wypadku akurat tylko i wyłącznie radiowo, natomiast pulpit można wpiąć za pomocą przewodu i tworzyć wtedy taki pulpit przenośny.